O, w końcu mi buty wyschną. Znowu słońce, znowu ciepło. Znowu fajnie. Siedzę od dłuższych kilku chwil. Dłuższych kilku chwil. Rozkminiam, co dalej. Strasznie drogie te hotele są na Lofotach. <laughs> Nie wiem, co teraz zrobić. Czy na jakiś kemping się udać, czy, czy na dziko, czy się w ogóle da na dziko. W którymś momencie i tak muszę hotel zahaczyć, bo ileż można. <laughs> Mm. Wypiłem kawę, coś tam zjadłem. Mam chleb z marchewką. Nie wiem, czy taki jedliście. Pierwszy raz się <laughs> spotykam z czymś takim. No nic, myślę, co dalej. Myślałem i myślałem i wymyśliłem, że trzeba się ruszyć. Tak wygląda auto w podróży. Wszędzie coś upychane. Tam jest kurtka, zasłania fotel przed słońcem. Tu masa rzeczy, jakieś butelki puste, pełne. Ja już nie wiem, gdzie to jest. Plecaków, różnego żarcia, śmieci. Jest strasznie gorąco. Po prostu tak jest gorąco, że aż mi się nic nie chce. To pokazuje mi w samochodzie na komputerze trzydzieści dwa stopnie, ale to jest niemożliwe, bo jest yy, nagrzane. Auto stoi w miejscu, więc się nagrzało. Czujnik gdzieś tam pod spodem. Ale myślę, że jest dwadzieścia pięć gdzieś spokojnie. Masakra, umiera. Temperatura się ustabilizowała. dziewiętnaście, dwadzieścia. A mi się wydaje, że jest jakiś piekielny upał <laughs> nie do zniesienia. Coś mi się poprzestawiało.
Właśnie wziąłem prysznic na kempingu dla, no dla wszystkich w sumie, głównie dla kamperów, ale nie tylko. Tam właśnie. Teraz zamierzam udać się na jakieś żarełko. Nie ma to jak prysznic.
Właśnie ruszyłem z parkingu na szlak. Nieduża, przynajmniej na mapie się <laughs> wydaje ta góra. Jest osiemnasta czterdzieści pięć. Cały dzień zeszło mi na jakiejś organizacji e, najbliższych dni. Próbowałem jakiś hotel znaleźć, ale wtedy w końcu odpuściłem. E, w tym tygodniu i w tych okolicach ceny jakieś szalone. Potem jeszcze jakieś jedzenie. Byłem w restauracji, zjadłem zupę rybną. Całkiem niezła, ale nie było to jakieś istne szaleństwo. I jakiś tam wege makaron. No i teraz w końcu <laughs> dopiero dotarłem do kolejnej części archipelagu. I tutaj już są bardzo ładne góry dookoła, tylko akurat słońce teraz jest z tej strony, że mnie, yy, że mnie oświeca jakby od drugiej strony <laughs> niż ja jestem i widzę tylko obrysy i cienie tych gór. Ale myślę, że jutro wybiorę się na drugą stronę i być może te góry zobaczę z drugiej strony właśnie w tym świetle o tej godzinie mniej więcej. Zobaczymy. Nie wiem, czy coś widać w kamerze. Takie fajne, poszarpane szczyty. One są bardzo strome. No nie wiem, czy ta, ta da się w ogóle wejść bez wspinaczki. No ale mnie bardziej takie prostsze interesują.
kształty, jeśli chodzi o wejście na nie. A te strome mogę podziwiać <laughs> co najwyżej, stojąc na niższej czy tam mniejszej, łatwiejszej górce. Nie jestem jakimś zawodowym wspinaczem. Dobra, gdzieś tutaj mi się zaraz ścieżka zaczyna. Nic nie jedzie. Nie wiem, ile mi tam zejdzie z tym wejściem. Tam są nie tylko jeden, jeszcze tam są dwa, trzy nawet szczyty. Nie wiem, który wybrać. Zobaczę, jak tam będą się widoki układać. O, a tak wygląda początek szlaku. Jakieś tutaj wysokie trawy na początek. Czy to na pewno ścieżka? Bardzo bujna roślinność na ścieżce. Idę na razie w jakimś takim jednym poziomie praktycznie. I nie za bardzo, nie za dużo się wzniosłem do góry. Całe szczęście są tutaj trawy, ale nie ma... Kurczę, coś mi ugryzło w szyję. Nie ma tutaj pokrzyw. <laughs> Mam krótkie spodnie, więc by mnie poparzyły. Jest pod górę, ale nadal zielono. Fajnie. Jak u nas. Tu jest nawet jakaś ziemia. Oprócz kamieni i skał. A to stąd taka bujna roślinność. Mając do wyboru dwie góry, wyższą i niższą, a nawet trzy, to Baca co? Oczywiście <laughs> wybrał wyższą, większą. Mimo że jest późno, mimo że... Ach. Dobra. Będzie dobrze.
<laughs> I'm staying here <laughs> today. I'm not moving anywhere. So nice. Nie chcę się schodzić, ale chyba pora iść. Zszedłem już trochę niżej, bo tam się zimno zrobiło na górze. I mimo tego, że było przepięknie i cudowne widoki i w ogóle masakra jakaś niewiarygodna do uwierzenia własnym oczom, że to, co widzą, to jest prawdziwe. No ale zimno, mimo tego, że bluza z kapturem, to jednak no już nie, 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 nie było to komfortowe. Tym bardziej, że mam krótką nogawkę, bo jakaś żaba.
Tym bardziej, że mam krótką nogawkę i stwierdziłem, że no nic, mimo tego, że właśnie i fajnie i przyjemniej. Fina, którego poznałem po drodze na górę, gdzieś tak ostatni kilometr szliśmy razem. No to fajne towarzystwo, fajnie się gadało, ale on był <laughs> zaopatrzony w dodatkowe ciuchy w plecaku, więc ubrał się grubo i został, bo on zresztą stwierdził, że <laughs> lubi zostawać długo tam w górach. Często jest tak, że do szóstej rano potrafi siedzieć. O, tu gęsty las, ciemno. No więc on sobie został, ja sobie idę na dół. No a generalnie Finowie bardzo fajny naród, kurczę. Oni są tak blisko, blisko mojego stylu bycia. Oni są tacy, uwielbiam ten ich spokój, sposób bycia, to stonowanie, to nie narzucanie się właśnie drugiej osobie. No i fajnie nam się tutaj czas razem spędziło. Pogadaliśmy, polecił mi fajne miejsca też. Przybiliśmy piątkę na koniec. Może się jeszcze kiedyś gdzieś spotkamy, kto wie, świat jest mały. Dobra, ja lecę dalej. Już się rosa zrobiła, bo czuję na łydkach mokre trawy. A i buty mam nawet już mokre. Tak wygląda ścieżyna. I już, nie wiem, schodzę, ile? czterdzieści minut. To myślę, że jeszcze ze dwadzieścia i będę przy samochodzie. No, te trawy są ewidentnie <laughs> wyższe ode mnie. No te trawy to już jest w ogóle masakra.
Gdzie ja jestem? W jakimś trawiastym raju. Wyszedłem z tych traw w końcu na kawałek takiego podjazdu jakby. Tu już jest asfalt. Ale tu fajnie. Oj, nie widać chyba tych gór. No i co, Baca? Możesz być z siebie dumny. Mokre spodnie, mokre buty. Nie no, tradycję trzeba pielęgnować. <laughs> Jakby to było, gdybym wracał na dół do samochodu w suchych butach. Albo do namiotu. To nie byłbym ja, nie byłbym sobą. Tym razem nie skąpałem się, <laughs> ale od rosy mi zamokło. O, dwudziesta trzecia jeden. Czyli tak jak myślałem, że godzinę mi zejść, zejście zajmie. I faktycznie tak się stało. No, teraz jeszcze muszę znaleźć jakieś miejsce, gdzie mogę postawić namiot. I do spania. Tu jest tak cicho, że aż głupio mi szeptać. Udało mi się znaleźć całkiem fajną miejscówkę nad morzem. Góry, skały i morze.